Mamy ule. Musimy uważać. Mamy ogrodzony taśmą cmentarz. To ciekawe. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. Obiekt monitorowany. O! Ale tam pszczół. Ja cię kręcę. Jak one tam się gnieżdżą. Nie prowokujmy. Idźmy tu. Zaczniemy może od tamtej strony. Będzie nam łatwiej. Wow, wysprzątane. Naprawdę. Niemożliwe. Wysprzątali. Wszystko widać jak na dłoni. Przejdziemy od tamtej strony, zaczniemy, żeby niczego nie pominąć. Tablica w stanie idealnym. Jeszcze jest kilka grobów, które są nieodkryte. Myślę, że to wszystko będzie odkryte. Będzie wyglądało przynajmniej tak jak to. No, spory cmentarz był. 1930, 34. Jejku, jest naprawdę wspaniale zachowany. Wspaniale jest uporządkowany. Będę dzisiaj chwalił. Nie raz to miejsce. 1919. Też małżeństwo prawdopodobnie. To jest oryginalna płyta. Tam ktoś położył.
Pewnie stanie na swoim miejscu jeszcze. Piękna tablica. Piękna tablica, niezbita. 917. Żona w 39. Też kiedyś takie coś znalazłem. 1916. Nie no, w stanie jest super ten cmentarz. 921. Ktoś tu zadbał. Ktoś tu dba. Kolejna niepotłuczona tablica. I kolejna niepotłuczona tablica. Maria Romer i tutaj mąż Paul Romer. Römer. Jestem w szoku totalnie. Widząc, w jakim to jest stanie. No, zobaczcie, jak odremontowali. Widać, że były połamane. Ale to są okazy. To są okazy. Naprawdę. Coś takiego spotkać. Super. Kolejne tablice. Niepotłuczone.
No tu niestety tablice już się nie uchowały. Na ta z białego marmuru. Dziecko żyło 9 dni. 1930. Piękna tablica, pięknie. Można to wszystko teraz zobaczyć. 913. Przejdźmy tu. Piękny krzyż. Wprawdzie złamany. A jest jeszcze narzędzie, którym tutaj prawdopodobnie porządkowano. Oczywiście za czasów Niemca. Taka haczka. Taka o. Niesamowite. Pod mega wrażeniem. Nie no, słuchajcie, to się w głowach nie mieści, że jeszcze są takie cmentarze tak zadbane. To jest niesamowite. Jedzie coś i jedzie do mnie prawdopodobnie. Dziwnie nie. Dziwnie nie jedzie do mnie. Pojechał sobie pan kładem. Pozdrawiamy pana składa. Czy tu wyrosło drzewo, to w środku obcięli. Niesamowite, w jakim to jest wszystko stanie.
Jejku, nie wiem, na co patrzeć mam, bo... Jeszcze troszkę tu im zostało, ale trzymam kciuki, że wszystkie te groby zostaną przywrócone tak jak te inne. Coś wspaniałego. Tak, tak będę gderał cały czas. Widać można, jak się chce zadbać. Ale skąd im się tyle tablic udało odzyskać? Połamana też pół, już naprawiona. 913. Skąd im się udało tyle tego odzyskać? Czyżby on faktycznie był tak długo zapomniany? Że go nie rozkradli? Że płyt nie pozabierali na altanki? Duży cmentarz, naprawdę duży. Sami widzicie, że duży. Karl. W 38. A jest miejsce dla pani Wagner, ale pani Wagner już tutaj nie spoczęła prawdopodobnie. Może wyjechała. Mąż zmarł w 38. Tak. Niesamowite miejsce. Niesamowite. Dużo zostało. Będę to powtarzał. 1895. Była piękna tablica. Ceramiczna taka. Przecież ta farba to się na tym od Niemca trzyma. Przecież nikt tego nie poprawiał. Złota farba. Pięknie. O, jeszcze troszkę im zostało. Dobrze im idzie. Trzymam kciuki tutaj dla ludzi, którzy się tym zajmują. Kolejny piękny leży, nawet chyba nie złamany jest. Piękna tablica, duża, wysoka. Przynajmniej 1,5 metrowa. Krzyża tylko nie ma, no. No tak to bywa.
Patrzę tu jeszcze w lesie. Tam jeszcze jakieś są pozostałości. Ale naprawdę mega robotę ktoś tu robi. Takie coś znaleźć. Jeszcze w tak dobrym stanie. Przywracać to do jakiegoś wyglądu konkretnego, no to mega. Naprawdę. A jak? Kamieniarz. Pozdrawiamy pana kamieniarza. Ciężko się tu poruszać, jest naprawdę tyle fajnych rzeczy. Świetnie. Naprawiony. Naprawiony. Idealnie. 1900 zmarł. To trzeba ludziom pokazać, że można. O, tu czeka na naprawienie prawdopodobnie. Naprawią na pewno. Coś cudownego. Móc zobaczyć jeszcze takie. Co mnie ciekawi, że mam wrażenie, nie, to tylko moje wrażenie. To jest tak obskubane. Miałem wrażenie, że do tego była doklejona inna płyta z innym nazwiskiem na przykład, ale nie. Tak została obrobiona. Fajnie wygląda. Jest wszędzie flaszki po piwach. To piwa niemieckie takie. To nie są nasze polskie śmieci. Popatrz, browar. Pewnie kamera tego nie da w żaden sposób.
Schlosser Browar, czyli browar zamkowy. No. Pili na cmentarzach. A nic nie da ta latarka. Niesamowite. Kawał dobrej roboty. Taki większy grobowiec na trzy osoby. Nie wiem, czy to się nazywa grobowiec, nie wiem, jak to się nazywa. Takie miejsce wielorodzinnego pochówku. O, krzyże metalowe. Elementy ogrodzenia. Generalnie to same krzyże to są. Chociaż to ta kratka na dole to jest od ogrodzenia. O. Wsporniki na płytę. To jest takie miejsce, zobaczcie, obsadzone w ogóle. Czy to jest jakieś drzewo specjalne, czy co? Jest obsadzone takimi jakimiś krzewami. Na krzewach się nie znam. Zresztą jak i na cmentarzach. Jest takie miejsce tutaj. Drzewo może jest. Dom przypułkowy albo coś. Pomnik pamięci. No, tu mamy krypty. Grobowce. Piękne. Piękne grobowce. Wszystko potrzaskane. No nie, no nie wszystko. No wiadomo, że nie wszystko potrzaskane. Piękne. Potężne płyty. Potężne. Tu z jakimiś herbami zobaczmy. Jejku. Herby, herby. Tego samego rodu.
To robi wrażenie. To naprawdę robi wrażenie. Mhm. Chrystus jest moją miłością, ale ciężko mi się rozczytać w tych niemieckich. Czy jest moim życiem? Chrystus jest moim życiem bardziej. O, jeszcze tu krzyż. Chociaż z cegieł. Ha. Wiele zagadek to rozwiązało. Cegły niekoniecznie oznaczały, że była w tym miejscu jakaś kapliczka. Nie, nawet groby robili z cegieł. 820, nie, 886, 892. Już chciałem odpuścić ten cmentarz, bo naprawdę nie miałem do niego jak dojechać. Tak mnie nawigacja prowadziła, że szok. Kawałek pręta znalazłem. No ale jakoś dotarłem. Warto było. Warto czy nie warto? Jasne, że warto. Też czeka na postawienie. Piękne. Piękne rzeczy się tu dzieją. Piękne rzeczy się tu dzieją. Dobra, już się kręcę w kółko. Będziemy kończyć ten materiał. Naprawdę wspaniałe miejsce. Wspaniałe, że przywracane jest do swojej świetności, choć jest ciężko.
Ciężko jest takie miejsce przywrócić, a ktoś daje radę. Ja to mam słabe zasięgi, ale jakby oglądały to osoby, które przyczyniają się do takiego stanu sytuacji, no to gorąco pozdrawiam, trzymam kciuki i życzę wszystkiego dobrego. Jest kawał dobrej, zrobionej roboty. Sobie życzyłbym oglądać cmentarz w takim stanie za każdym razem, kiedy je odwiedzam.